Mały z zewnątrz, obszerny wewnątrz, praktyczny, dynamiczny. Dobrze, żeby był jeszcze wizualnie ciekawy. W świecie samochodów wszystkie te kryteria powinny spełniać B-crossovery, takie jak Nissan Juke, Opel Mokka, Renault Captur czy Peugeot dwa tysiące osiem.
dwa tysiące osiem zbudowany jest na platformie dwieście osiem, nawiązania do której zobaczymy w środku. Ale zacznijmy od bagażnika, który powinien nam dać jakie takie pojęcie o walorach praktycznych tego samochodu.
trzysta pięćdziesiąt litrów to dziś średni wynik w segmencie aut kompaktowych, a tyle dostajemy w Peugeot dwa tysiące osiem. Oczywiście ta półka nie jest najlepszym pomysłem, bo kiedy próbujemy się schylić, zawsze będzie nam spadać na głowę, jakby Peugeot nie mógł zafundować nam dwóch sznureczków. Ale kiedy się jej pozbędziemy, to zobaczymy, że podłoga jest na tyle nisko, że nie musimy podnosić wysoko torby, żeby włożyć ją do bagażnika.
Z tyłu sporo miejsca na nogi, jak na samochód z segmentu B. Przy stu siedemdziesięciu pięciu centymetrach wzrostu mam też zapas miejsca nad głową, nawet z opcjonalnym panoramicznym dachem.
Jedną z pierwszych rzeczy, którą powiedziano nam podczas prezentacji Peugeot dwa tysiące osiem, to to, że dwa tysiące osiem nie jest samochodem offroadowym. To crossover, który można wyposażyć opcjonalnie w system Grip Control. System Grip Control, który sterujemy taką, takim pokrętłem tu w okolicach skrzyni biegów, służy do tego, żeby zmieniać ustawienia E S P w zależności od podłoża. Możemy ustawić go na zwykłą drogę E S P off, na śnieg, błoto i piasek.
Rzeczywiście w kopnym piasku Grip Control pomaga, szczególnie przy ruszaniu. Wystarczy, żeby wydobyć się z pułapki, ale to nie oznacza, że należy brnąć dalej. Raczej cieszyć się, że nie trzeba wzywać pomocy i wycofać się na z góry upatrzone pozycje.
Peugeot dwa tysiące osiem o wiele lepiej czuje się na drodze asfaltowej, chociaż nawet tu warto zaznaczyć, że opcjonalne siedemnastocalowe felgi nie wpływają pozytywnie na komfort. Jeśli macie taką możliwość, proponuję wybrać felgi o oczko mniejsze, za to z grubszą gumą. Wnętrze w dwa tysiące osiem wyniesione jest z dwieście osiem. Ta sama koncepcja pojawia się też w nowym Peugeot trzysta osiem. Chodzi o zegary, które teraz oglądamy nad kierownicą. Mamy do tego mniejszą kierownicę, którą musimy opuścić, jak nam się wydaje, niżej. Wydaje nam się, ponieważ Peugeot twierdzi, że środek kierownicy pozostaje cały czas w tym samym miejscu, jak gdybyśmy mieli dużą kierownicę, w przypadku której patrzymy na zegary przez, przez nią. Do tego trzeba się przyzwyczaić. Ta mniejsza kierownica daje poczucie, że prowadzimy go-karta.
Jak to było do przewidzenia, na zakrętach dwa tysiące osiem przechyla się bardziej niż zwykła dwieście osiem, a to za sprawą tego, że ten samochód jest wyższy, ma większy prześwit. Prześwit jest większy o dwa centymetry, co może nie brzmi jak bardzo dużo, ale jeśli jesteśmy na jakimś błocie, śniegu, to te dwa centymetry mogą być właśnie tym, co pozwoli nam się z tej pułapki wydostać.
Widoczność pozostawia wiele do życzenia zarówno z przodu, jak i z tyłu. I czy zrobienie dwóch porządnych uchwytów na napoje jest aż tak skomplikowane?
Skrzynia biegów nigdy nie była mocną stroną Peugeotów. Tu problem jest nawet nie tyle z samymi przełożeniami, jak, jakie ta skrzynia daje odczucie, co z tym, jak daleko wysunięty jest piąty bieg. Skok jest bardzo długi. Ja ledwo dosięgam komfortowo piątki, a jeśli jesteś mniejszego niż średniego wzrostu, będziesz musiał lub musiała przysunąć się bardzo blisko kierownicy, aż za blisko. Poza tym automatyczna skrzynia biegów dostępna jest tylko z, ze starym silnikiem jeden sześć benzynowym i w dodatku jest to raptem czterobiegowy automat. Sześciostopniowa manualna przekładnia dostępna jest tylko w najmocniejszym dieslu. Pozostałe silniki benzynowe i słabszy, wysokoprężny dostępne są z pięciostopniową skrzynią biegów. Wcześniej jeździłem już wersją napędzaną silnikiem benzynowym jeden dwa, zaledwie trzycylindrowy, mały silnik, ale byłem nim bardzo pozytywnie zaskoczony. Do miasta ten silnik wystarcza absolutnie. Jeśli nie jeździcie często poza miasto, to warto zaoszczędzić pieniądze i zainwestować je na przykład w dodatkowe wyposażenie. Natomiast jeśli dwa tysiące ósmą planujecie częstsze i dłuższe podróże, to wtedy zdecydowanie silnik jeden sześć e H D I robi robotę.
Duże wrażenie zrobił na mnie system Stop and Start, który wyłącza silnik nie tylko po całkowitym zatrzymaniu samochodu, na przykład na światłach, ale też podczas toczenia się przy prędkości około dwudziestu kilometrów na godzinę. Co to dla nas oznacza? Na tej samej osiemnastokilometrowej trasie przez miasto w godzinach szczytu silnik Peugeot dwa tysiące osiem nie pracował przez dwadzieścia minut, a w Toyocie Auris Touring Sport tylko przez dziesięć. To jest realna oszczędność paliwa.
Peugeot dwa tysiące osiem nie ma napędu na cztery koła, nawet w dodatkowym wyposażeniu. Jest za to tańszy i bardziej angażujący niż Opel Mokka. Ceny dwa tysiące osiem zaczynają się w okolicach pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, ale nawet topowa wersja Allure z dodatkowym wyposażeniem i najmocniejszym silnikiem powinna zmieścić się w okolicach dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Za podobnie wyposażoną Mokkę przyjdzie nam zapłacić około stu tysięcy złotych. A w tej cenie warto też rozważyć nowe i o wiele większe Suzuki S X cztery. Tymczasem, jeśli chcecie obejrzeć więcej moich testów, kliknijcie tu. Nie zapomnijcie też zasubskrybować mój kanał, klikając tu.